Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w świąteczny e, tycoon, słuchajcie, ponieważ się zbliżają święta, a on najbardziej mi zdziwił w ogóle, że taki śliczny tycoon tu może być. Tu mamy, jak widzicie, elfy. Ja bym chciała przy nim zdjęcie, ale to może później, widzowie, bo sobie tu pracuję w ogóle. I jak widzicie, tu też zbieramy te różne prezenciki, więc fajnie, widzowie. Bardzo mi się fajnie to gra. Kiedyś chyba to grałam, albo nie pamiętam. Więc słuchajcie, bardzo fajnie. Dobra. Tu mamy coś za pięć prezencików i tu mamy taki ładny dywan. Bardzo mi się podoba ta gra ogólnie. No i mam nadzieję, widzowie, że wy to no, kiedyś może zagracie. No dobra. Mamy tu pięć znowu i tu mamy taką laskę cukrową i mamy tu tak jakby kapelusik, pewnie należący do tego elfa. Chociaż nie wiem, po co jemu kapelusz? Ej, mogę go przesuwać! Widzowie, zobaczcie! Mogę go przesuwać, czekajcie. O, mogę go przesuwać, jak widzicie, widzowie. O, o. I widzicie, jest tutaj. Nie, no to fajnie. To fajnie to wygląda. No dobra. Oczywiście, widzowie, jeżeli jakaś jest tu piosenka, to może być tu puszczona. Nie wiem, widzowie. Jest taka. Nie wiem, czy wpasi. Fajnie by było, gdyby była taka, wiecie, świąteczna, taka Merry Christmas. Wow, ale to ładnie. To ładnie wygląda jak jakiś zamek, kurde. Nie wiem, widzowie. Neutral Slackers. W ogóle tu można rzucać się śnieżkami, też to jest fajne, widzowie. Dobra. Bierzemy tu za pięć gifcików, a tu, tu mamy te dziadki do, do orzechów. Bardzo lubię te dziadki do orzechów. Ja mam jednego, widzę, w realu. Ale dobra. Mamy tu takie schody ładne. Tu widzę, za piętnaście mamy coś. Wydaje mi się, że to jest mm, coś. Coś. A co to nie wiem. <laughs> No okej. Możecie napisać w komentarzu, czy z tym filmem czujecie trochę taką atmosferę, widzę, świąt zbliżających się. No mam nadzieję, widzę, że jednakowoż czujecie. No i dobra. Bierzemy takie coś. No dawaj, klikaj się, prezenciku. Dobra. Mamy już piętnaście.
Wow, co mi się tu zbudowało? A dobra! Tutaj jest moje imię! Tutaj jest moje imię, widzowie. Tutaj, widzowie, jest moje imię. Oh my gosh. Oh my gosh, widzowie, tutaj jest moje imię. Ale kozacko. Tutaj jest moje imię. No mega. Mega wow. I zaskoczenie. Mamy tu kulę świąteczną, która jest obecnie kulą świąteczną. No dobra. Co tutaj pozbieramy troszkę, ale chyba nowy dropper jest za trzy? Jest za trzy. O, mamy nowego elfa. Dobra. A kolejny elf jest za siedem. I to siedem to jest mało, widzowie. Dobra, ja myślałam, że kurde, tu będziemy musieli naprawdę tu dużo wydawać, ale no. No dobra. To tak, mamy siedem. I kolejnego elfa, który robi też łódkę. Co to jest? Co on robi? Ej, widzowie, on coś robi tutaj. On pakuje jakiegoś misia. On robi zabawki, on tworzy zabawki i je tutaj pakuje. Ale to kozacko wygląda. To jest zajączek? Kto chciał zajączka? Mega uroczy. Tutaj jest też taki zielony i niebieski. Wow, ale ładnie, widzowie, to wygląda mega. No okej, mamy tu takie coś. To jest bardziej taki maszyneria jakaś. Nie wiem, jakiś komin. Tower Decoration. Czyli widzowie, mamy jakąś dekorację. Taką... Taką tower. No dobra. Mamy tu sześćdziesiąt pięć, widzowie. Dobra, stać nas na to. Co to jest? A dobra, tutaj jest na suficie jakaś. Dobra, za czterdzieści pięć mamy, a mamy trzydzieści pięć. Czyli z moich obliczeń właśnie tyle brakowało, aby kupić sobie, no. Tu mamy pierniczka ja nawet. Ja, ale to kozacko wygląda. Tutaj nawet mamy takie coś. I to jest taka jakby wieżyczka, widzowie. Mamy pierwszą wieżyczkę. Mega to epicko wygląda. A co to jest? Za trzydzieści pięć coś. Small pad. Taki mały, jakby mała podstawka. Jakby to powiedzieć po polsku. No dobra, a co to jest? dwadzieścia za dwadzieścia? I za dwadzieścia coś jest. Gdzie to jest? Gdzie to jest? <laughs> A dobra, ja to szukam, a tu są. Każdy chciał po zajączku? Kto chciał w realu zajączka? Ja komuś mogę pakować, widzowie, prezenty. Tak, widzowie, komuś pakuję prezenty. Będzie to cudownie. Dobrze, co tu mamy? Tu mamy takie coś, sześciominutowe coś.
Wow. A tu mamy za czterdzieści coś. <gasps> Ile my mamy kasy? Oh my gosh! Przecież my, kurde, jacyś bogaci tu jesteśmy. Oh my gosh, widzowie. Możemy się przebrać. Jestem, widzowie, elfem. Albo Mikołajem. Jestem Mikołajem. Ale kozacko, widzowie, to wygląda. Dobra, robimy sobie screena. Ale to kozacko, widzowie, wygląda. Dobra, mamy tu za dwadzieścia jakieś światełka. To mega klimatycznie wygląda, jak Kevin sam w domu. Albo w Nowym Jorku, kurde. A tu mamy takie coś. No, widzowie, to kozacko wygląda. Za dwadzieścia pięć coś tu mamy. Bardzo fajnie. Jeszcze... Oh my gosh! Ile my mamy kasy? Oh my gosh, widzowie! Jingle bell, jingle bell. No okej, widzowie. Teraz bierzemy takie coś. Za dwadzieścia pięć tu mamy. Tu mamy za stówkę coś. Bałwanek! Bałwanek! Ale on kozacki, ulepiliśmy bałwana. Ulepimy dziś bałwana, widzowie. Ale to kozacko wygląda. Oh my gosh. Dobra, widzowie. Idziemy tutaj. Dobra, mamy za sto pięćdziesiąt jeden. Czy ktoś tu... A, dobra. Ktoś jest V I P-em? Nie, tip to jest tip, a V I P to jest coś innego, dobra. czterysta pięćdziesiąt mamy tu. To jest za czterysta pięćdziesiąt. A w ogóle kupiliśmy cokolwiek? No właśnie nie kupiliśmy. Hot Christmas. Tu mamy gorącą czekoladę. Ja. To znaczy co? Co? Nie! Albo okej. Dobra. Jednak chcę. Chcę lecieć jednak. Dobra. No to lecimy. Oh my gosh, widzowie. Czy ja lecę właśnie saniami Świętego Mikołaja? Ej, ale to kozacko wygląda. I co? I jak my mamy tak lecieć? Miasto! Oh my gosh! Dobra, widzowie, to mega świąteczny klimat. I po prostu ja muszę sobie zrobić na, na nim zdjęcie. Dobra, widzowie, pozwiedzamy se tu. Ale to kozacko wygląda. Powiedzcie, że da się... Czekaj. Da się tu jakoś wysoko? <gasps> Nie! A co to jest? Tu też coś jest? Hej! Oh my gosh, mamy kasę. Mamy kasę, widzowie. To sobie ich pobiliśmy i mamy kasę. Dobra.
Albo jednak w sumie chcę teleportację? Wow! Możemy sobie zwiedzać miasto! Dobra, widzowie, lepiej chodźmy do naszego domu, widzowie. Teraz dopiero wiem, jak to się robi. Lecimy tak, widzowie. Kurde, czemu ja taka tempa, widzowie? Dobra. Robimy tak? Jej! I co? I co dostaliśmy? No nic, właściwie to nic. Dobra, widzowie, i tutaj mamy takie coś. To chyba mamy się ścigać do tej mety i myślę, że dostaniemy dużo kasy. Chociaż nie wiem, widzowie. Widzowie, zobaczcie, jaka realistyczna ta woda w ogóle. Zobaczcie, na, e, pod nami jest realistyczna woda. <gasps> Czemu ja zsiadłam? Ej, ja zsiadłam z tej, z tych sań i teraz wyląduję w tej wodzie. Mhm. Jeju, ale ciężkie, widzowie, to jest. O, mamy już sześćset. Ej, widzowie, to już mamy osiemset. E, dobra. Tu mamy strój renifera. A nie, to ciastko, to ciastko jednak. Tak wyglądamy. A tak wyglądamy jako Mikołajki. No a tak wyglądamy normalnie. <laughs> Wolę ten. Ten strój jest taki wow. Sobie kupię taki strój. Taki strój sobie kupię, kurde. Czemu bałwany <laughs> mnie jakieś gonią? Nie wiem. Dobra. Zaszukamy. Hejka. Dobra. <gasps> My piszemy zielonym druczkiem. Ale to kozacko wygląda. Keller. No co? Tu mamy podziemie. I co to jest? Super crafty. A mamy coś, widzowie. Mamy coś. Dobra. sto. Ale to kozacko wygląda, widzowie. Ja. Czy my ustrajamy domek? I to ładnie wygląda. A dobra, mamy za sto, kurde. Za sto to będzie ciężko. Ale mnie ciekawi, co tutaj jest. To ładnie wygląda dosyć. No dobra. Okej. Bierzemy, widzowie, to za sto. Mamy już dwieście trzydzieści. I teraz idziemy tutaj. A co to jest? Za sto pięćdziesiąt robuxów? Jetpack, czyli takie coś jakby rakietka z tyłu. No dobra. Co to jest? Jakiś pistolet. Jakiś pistolet, widzowie, strzelę was. Czekajcie. O!
<laughs> Oddawać hajs. Oddawać hajs, widzowie. Tak, dziwny pistolet. E, a tutaj co mamy? Tu mamy jakiś miecz. O kurde, widzowie. Ale to kozacko wygląda. W ogóle taki... Ma taką aurę. Drum gun. Czyli taka jakby pistolet, ale z czymś. Nie wiem czym, ale taki jakby pistolet. No dobra. Fajnie. Mamy już nowe bronie, jakby. Teraz czterysta ileś. Nie spojrzałam na liczbę dokładną, ale czterysta ileś. Fajnie. Widzowie, wydać to? Chyba wydać. Mamy okna! Jej! To wygląda kozacko. Dobra, mamy okna i to takie, wiecie, takie pomarańczowe, takie wow, mega. Teraz mamy za dziesięć coś. Fire room. Taki płonący jakby pokój. Wow, ale to duże. <laughs> Dobra. Ale musimy jeszcze pozbierać na coś do podziemi, bo przecież... O dobra, mamy. W sumie nie musieliśmy długo czekać. Fajnie. Dobra, idziemy do podziemi. Mam nadzieję, widzowie, że mnie tu dobrze przyjmą. I co? I co to jest? Czemu to jest wszystko na dole? Tu mamy jakieś takie coś. O kurde! O kurde, widzowie, ja mam jakąś spluwę, zobaczcie. O kurde, widzowie, czy to było nagrane? Czekajcie. O kurde. O kurde, widzowie, dwieście pięćdziesiąt. Mamy tu coś za tysiąc, grappler, ale nie wiem, widzowie, ja bym wolała wydać na coś, co by się mi bardziej przydało niż jakieś tam bronie. Bo jasne, widzowie, ale to broń. To broń. To nic innego niż broń. Dobra. Mamy tu dwieście dziewięć. dwieście dziewięć. Czyli dekoracja do pokoju. Ale to ładnie wygląda, to coś, to coś ładnie wygląda. Dobra. Wow, kominek! Kominek, widzowie. A co, co to jest? <gasps> Święty Mikołaj! Święty Mikołaj! Ja poproszę, ja poproszę o przycisk, o przycisk, o przycisk. Nie no. <laughs> Co ja taka nachłanna, widzę. <laughs> Dobra. Tu mamy jakąś taką choineczkę jakby. Taką choinkę będę miała na święta. Widzimy tak. Dokładnie tak. Jakieś życzonka dzieci moje. <laughs> No dobra. Chodźmy tędy. Co to jest? Czy ja m-, możemy to zapalić i zgasić? Fajnie. A czy możemy z nim pogadać? Chyba nie. No dobra.
Mamy znowu jego herbatkę. To znaczy nie herbatkę, tylko... Yy, ogólnie tu quest to znaczy pytania. Ale mamy tu jakby takie kakałko, bardzo fajne. A tu mamy coś za piętnaście giftsów. Czyli takie coś. No takie zakończenie jakby. Nie, tym razem nie chcemy skorzystać z reniferów. Dobra. Mamy takie coś. Gdzie to jest? Gdzie to jest? <laughs> E, dobra, tu mamy takie jakby szpil, to znaczy grać. E, no i takie gry i zabawy różne. Dobra. Wow. Kolejna tasiemka. No, powiem, że to robi wrażenie. Coraz większe robi. Dobra. Tutaj mamy za trzydzieści. Elfa piątego, elfa piątego. Ej, dawajcie, ja lubię te elfy, widzowie. Dobra. Elfy są takie śmieszne. I takie fajne. A tu nawet nam się postawiły choinki, zauważcie też to. Dobra. Co tu mamy? Back Windows. Następne Windowsy. Mm, dobra. Mamy tu takiego ładnego elfa. Tym razem te elfy robią rakiety dla chłopców tym razem coś. Ale w sumie tamte króliki też by mogły być dla chłopców, co nie? Dobra. Mamy za stówkę i też widzę, tu mamy elfy. No to wygląda, słuchajcie, kozacko. A co tu mamy? Inside. O, możemy super elfa zrobić. Ale to może kiedy indziej, albo na następnym odcinku. Chcecie, widzowie, więcej odcinków z tej gierki? Możecie pisać w komentarzu, oczywiście, widzowie. Mamy tu za dwieście coś. Mamy tu opis. Do przejścia opis. Ale raczej nie zrezygnujemy z tego. Dobra. To fajnie. A czy coś mamy jeszcze, co by nas było stać? Dobra, mniej więcej to mamy. Coś, co nie kosztuje na pewno tysiąc. Musimy coś pod tym względem patrzeć. Mamy jakieś bronie. A nie, możemy sami robić te prezenty? Ale to kozackie. Ja robię sobie prezent dla was. Robię prezent, ale kozacki. Ale kozackie widzę, to jest. No dobra, robię wam prezent. I fajne! Ej, to jest kozackie akurat. A czy mogę im pomóc? W pewnym sensie? Nie, nie mogę? To słabe. To słabe to jest. <clears throat> No dobra. Sprawdźmy tu. Mamy coś za trzydzieści pięć. Czyli takie coś. No mniej więcej mamy takie coś. Rejs. A tu mamy takie jakby tor sobie prześcigowy.
Dobra, to trzeba kupić jakoś, chyba. pięćset mamy. Na pięćset to nas nie stać chyba. Ale sprawdźmy, widzowie. Sprawdźmy, czy nas stać. W ogóle na to coś. Bo to coś jak jest zimno, katastroficznie zimno tutaj, widzowie. <gasps> Mamy tysiąc! Mamy tysiąc! Okej, jednak nie chcę tamtego. Jednak chcę to coś. Bo najbardziej mnie to coś zastanawiało. I co to jest? Mamy elficką czapkę. Przecież to wygląda kozacko. Dobra. A tu mamy za dwa tysiące. Powiedzcie, że to jest jakaś czapka, ale takiego... To jest czapka Mikołaja. Oh my gosh. Jesteśmy elfem. Zostaliśmy, widzowie, w tym praktycznie czasie elfem. A, widzowie, ja nie mogę z tego uwierzyć. Ja nie mogę to uwierzyć. Zostaliśmy tak szybko elfem, ale kozacko. No dobra. A ja dopiero się uczę, widzowie. Zrobiłam wam parę rzeczy. No dobra. Chodźmy do podziemi i coś weźmiemy za tysiąc. Czyli mniej więcej to coś. Co to jest? To są jakieś dzwony. Czy to chyba jakieś żarty? To są jakieś dzwony? Nie, to chwytak. To chwytak, tym bardziej. To coś? To coś kosztuje tysiąc? To coś? To jest przesada. To jest przesada i ja tu nie wracam. Ja tu nie wracam i złe kurde, to jest przesada, że to coś kosztuje tysiąc aż. Musimy czekać, aż będziemy mieli te tysiąc. No widzowie, to jest mega przesada. I na co my wydaliśmy teraz? Chyba na nic. No dobra. Wychodzimy z tego budynku. Tego dziwacznego budynku. Czyli to. I mamy tu sanie Mikołaja. Czyli takie coś. I możemy takie coś... Musimy czekać ogólnie na to. I możemy, widzowie, tutaj kliknąć coś. Tutaj o. Nie, nie możemy tu kliknąć. Czyli ustawiliśmy Rudolfa. Oh my gosh, mamy Rudolfa, widzowie. Ale to kozacko wygląda. On stoi? On lata. Czemu on lata? Czemu on lata? I wytyfy. O co tu chodzi? On lata, widzowie.
Chyba ustawiliśmy go w takiej pozycji. Bo ja nie wiem, jak to możliwe, że on lata, skoro chyba go nie ustawiliśmy, nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, co się wtedy wydarzyło. Dobra, wow. E, mam tu dwadzieścia giftsów. Mamy tu takie coś. Czyli jeszcze górne piętro będzie, wow. Kozackie. dwieście dwadzieścia, siedemdziesiąt. Weźmiemy takie coś. Oczywiście mamy tu tysiąc. Cyk. Nie wiem, co to jest. Tyk. Mamy jakieś kozackie piłki. To marzyło o piłce. Ten już ma. Tyk. I co to jest? Co to jest? Aha, to jest jakby takie coś na górze. Dobra. dwieście. Okej. No dobra, widzimy. No okej. Tutaj mamy takie coś. Nie no, no fajnie. Fajnie to wygląda. To już fajnie wygląda. To mi się bardzo podoba. No dobra, widzowie. To jeżeli wy kiedykolwiek graliście w tą grę, to wam, no cóż, życzę samych sukcesów w tej grze. Bo ja, widzowie, to nigdy nie grałam i tak szczerze, bardzo mi się podoba ta gra. No i, no i widzowie, jeżeli wam się podobało, możecie kliknąć łapeczkę w górę, widzowie. Ogólnie to już chyba, w, no górę jeszcze zostało, ale widzowie, co mi z tej góry? Dobra, jeszcze musimy trochę pozbierać. pięćdziesiąt pięć i widzowie, robimy. Oświetliliśmy pokój mniej więcej i tak to wygląda teraz bardziej klimatycznie. No i możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba ten superaśny odcineczek. No i bajo!